Paweł, jesteś wychowankiem Tura Turek. Ostatni rok spędziłeś na wypożyczeniach w klubach trzeciej i czwartej ligi. Jak trafiłeś do Polonii?
Przyjechałem na testy tydzień temu. Trener Kurowski oglądał mnie przez ten tydzień. Także teraz jestem zawodnikiem Polonii Środa.
Twój debiut w pierwszej lidze odbył się w wieku 15 lat. Jak wspominasz ten okres?
No co, to był dla mnie nawet ciekawy okres, bo miałem przyjemność zadebiutować w pierwszej lidze, choć był to akurat mecz, który i tak o nic był, bo to był spadek.
Grałeś także w młodzieżowych reprezentacjach Polski. Pamiętasz, w ilu spotkaniach grałeś, ile bramek trafiłeś?
Grałem dokładnie w 5 spotkaniach i strzeliłem 4 bramki.
W meczu przeciwko Orłowi i Białemu Koźmin 3 razy trafiłeś do bramki.
No myślę, że dokładnie dobrze wypadłem w tym sparingu, choć było ciężko, bo pogoda była naprawdę, no było bardzo gorąco, ale akurat trafiłem 3 bramki i z tego się bardzo cieszę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.